Witajcie, kochani, na moim kanale. Witam swoich starych, nazwijmy to już, bywalców, którzy mnie subskrybują i ze mną są. Witam wszystkich, którzy przybywają i witam wszystkich, którzy może przybędą, bądź dzisiaj właśnie zajrzały na ten filmik, są tu pierwszy raz. Więc wszystkich Was witam bardzo serdecznie. Wszystkim Wam dziękuję za poświęcony mi czas, za kliknięcie na ten filmik, obejrzenie go chociaż w kawałku, za to, że w jakiś sposób oddajecie mi swoją obecnością to, co dla Was chcę robić, co kocham robić i co sprawia mi swojego rodzaju jakąś radość, spełnienie, takie powołanie, nazwijmy to, ale no czymżeż by było powołanie, gdybym nie miała gdzie tego oddawać, tak, dalej. Słuchajcie, kochani, dzisiaj znowu nietypowo, bo jak wiecie, więcej tutaj mamy tego tarota, troszkę tam zaczęłam runy wprowadzać, ale też jeszcze bardzo powoli. Ale dzisiaj chciałam zrobić, ponieważ karty Lenormand, one są też bardzo głębokie, też można z nich bardzo dużo wyczytać. Natomiast one są dla mnie takie bardzo, nie chcę ich tak sklasyfikować, bo ci, którzy kochają Lenormand i się tylko nimi posługują, nie chciałabym, żeby mnie tutaj zlinczowali, bo bardzo szanuję osoby, które na przykład tylko w tych kartach są zakochane i też się im nie dziwię absolutnie. Tylko chciałam powiedzieć, że na dzisiejszy filmik, bo chciałam go dzisiaj nagrać dla Was z takim pytaniem, na co zwrócić uwagę w pracy, na co zwrócić uwagę w pracy, to uznałam, że takiej większej trochę lekkości dadzą nam tym razem karty Lenormand, tak? Powiedzą nam tam tak dosłownie, tak myślę oczywiście, że tak właśnie będzie. Więc słuchajcie, zobaczycie, jak to będzie z Wami rezonowało, zobaczycie, jak to będzie z Wami się odbijało, ponieważ no, te karty potrafią bardzo dużo. Oczywiście one najbardziej potrafią z siebie dać, najwięcej z siebie dać, rozkładając tak zwaną wielką tablicę. I oczywiście jeśli jest to jeszcze takie czytanie prywatne, ale myślę, że tutaj też tą energię te karty będą chciały Wam też w jakiś sposób oddać. Dobrze, więc słuchajcie, położę Wam znowu te kamyczki, no bo może rzeczywiście ktoś się akurat skupia na kamykach, a nie na okładkach talii. Wszystkie trzy talie są to talie kart Lenormand. Dlatego tak robię, żeby każdy miał możliwość wybrania z każdej karty z talii, a nie tylko te, które już zostały rozłożone, bo wtedy byłoby to uboższe. I słuchajcie, znowu tradycyjnie, intuicyjnie, tak, zamykamy oczy, nie krzyżujemy rąk, nóg i intuicyjnie wybieramy sobie grupę pierwszą, grupę drugą bądź grupę trzecią, tak? Tak jak macie zawsze od lewej strony, a przede wszystkim zapamiętać albo kamień, albo przynajmniej talię, na której ten kamień leży, tak? I zadajemy kartom pytanie, na co zwrócić uwagę w pracy wiosną tego roku, czyli wiosną 2021. Na co zwrócić uwagę? Co może tam takiego być, czego nie widzimy, a może karty będą mogły coś tam więcej zobaczyć, tak? Więc co, kochani, ja się wyciszam na sekundkę i zaczynamy za chwileczkę działać. Ok, odkładam grupę numer 3, odkładam grupę numer 2, tradycyjnie biorę się za grupę numer 1. Biorę się za grupę numer 1 i lecimy z kartami Lenormand. Na co zwrócić uwagę w pracy? Na co powinniście zwrócić uwagę w pracy? Na co powinniście zwrócić uwagę w pracy? Dla wszystkich tych osób, które wybrały tą talię. Na co powinniście zwrócić uwagę w pracy? Na co powinniście zwrócić uwagę w pracy? Jeszcze tej wiosny 2021. Pokażcie karty. O, już się tutaj wysypują, więc ja zawsze przy Was tasuję. Ok. Ja zawsze z środka, jak już mnie znacie, to wiecie. Na co zwrócić uwagę w pracy? Słuchajcie, no przede wszystkim myślę, że powinniście zwrócić uwagę na to, żeby kogoś docenić, a być może nawet szefa. Jeśli jesteście na etatach, to tutaj taka krótka informacja, bo tu nie będziemy się, że tak powiem, bardzo rozkminiać, ale jak gdyby kwiaty to jest takie podziękowanie, to jest takie uznanie, to jest gratyfikacja, to jest no, bardzo przyjemna niespodzianka nawet bym powiedziała, tak? Tutaj mamy, no jakby nie było, słuchajcie, jest to, może być to szef oczywiście, oczywiście może być, jest to też, mówi się, że to jest też matka, ale tu bardziej mówimy o pracy, więc to dajmy na to, to jest szef silny, tak, taki zdecydowany, więc A dalej mamy oczywiście jeźdźca, czyli kogoś, kto przynosi dobre wieści, niespodzianki. Tu jakby nam się bardzo to zaplątuje, więc słuchajcie, na co macie zwrócić uwagę? Po pierwsze, moim zdaniem, i to było pierwsze, które mi wpadło do głowy, to jak gdyby docenić trochę tego szefa, bo być może on sobie jest, czy tam szefostwa, czy szefową, ale być może nie jest w jakiś sposób doceniany, tak? Być może też jak gdyby omijacie to gdzieś tam z daleka, a wystarczy być po prostu życzliwym i miłym dla tego szefostwa, bo tak tutaj mi się to pokazuje, że i on też jak gdyby, takie mam odczucie tutaj czytając to, też może się Wam odwdzięczyć właśnie jakąś fajną wiadomością, jakimś fajnym tutaj takim, nazwijmy to, taką odpowiedzią za tą życzliwość dla niego, tak? Także pytanie, na co zwrócić uwagę w pracy, to na życzliwość wobec szefa, ale też bym powiedziała, że na życzliwość, uprzejmość, na miłe takie gesty, słowa w swoim środowisku pracy, tak? Bo w efekcie możecie otrzymać bardzo fajną, zwrotną informację, niespodziankę, ktoś Was też zaskoczy wtedy, tak? Więc taka jest tutaj informacja dla Was na to pytanie, na co zwrócić uwagę w pracy. Więc po prostu więcej serdeczności, więcej życzliwości wobec siebie, wobec szefostwa, wobec siebie nawzajem. I każdy może mieć w pracy silne charaktery, każdy może chcieć rządzić, bo to też tak może w tą stronę iść, ale trochę życzliwości, trochę więcej takich przyjemności, doceniania się nawzajem i bycia miłym dla siebie jeszcze nikomu nie zaszkodziło, a być może właśnie wtedy dostaniecie to w jakiejś innej formie i coś Was zaskoczy w tej pracy, albo ktoś Was zaskoczy w tej pracy. Więc taka informacja jest od kart Lenormand, na co zwrócić uwagę w pracy tej wiosny. Więc taki macie przekaz. Dziękuję Wam, kochani, w takim razie. Grupa numer 1. Grupa numer 2 z kwarcem różowym i ta talia kart. Jeszcze moja ulubiona. Już mi się tutaj złotko pościerało bardzo, ale jest to moja ulubiona. To już takie pościerane to złotko. Dobrze, na co zwrócić uwagę w pracy? Na co powinniście zwrócić uwagę w waszej pracy? Bez względu na to, czy jesteście na etacie, czy jesteście pracodawcami, bez względu na to, to jest wasza praca. Na co powinniście zwrócić uwagę w swojej pracy? Wiosną 2021. Na co powinniście zwrócić uwagę w waszej pracy wiosną 2021? Na co powinniście zwrócić uwagę dla osób, które wybrały tą talię? Przekażcie dla tych osób, na co powinny zwrócić uwagę wiosną 2021 w pracy.
Okej. Oj, mi się posypało. Słuchajcie, no może to jest do nikogo, a może to dla kogoś jest. Dajcie mi oczywiście znać. O, tutaj nawet na dnie jeszcze zmiany mamy. Słuchajcie, otóż tak. Dla tych osób z grupy drugiej, które wybrały tą talię kart Lenormand, to na co macie zwrócić uwagę w pracy tej wiosny? A to już Wam powiem. Na osobę, która się, że tak powiem, pokazuje jako dobry przyjaciel, w cudzysłowiu mówię, w cudzysłowiu, tak? Taka osoba, która jak gdyby wzbudza niby zaufanie, która wzbudza zaufanie, z którą Wam się dobrze funkcjonuje, do której macie zaufanie, ale na którą powinniście zwrócić uwagę. Dlatego, że lis jest to podstępność. Jest to oczywiście praca, więc jak gdyby macie tutaj podpięcie, że właśnie to dotyczy waszej pracy też, tak? Ale jest to dwulicowość i manipulacja. I teraz ta osoba jest tak bardzo gdzieś tam kombinująca po to, żeby odnieść sukces, albo żeby was odwieść od tego sukcesu, bo ta osoba w jakiś sposób manipulując, stwarzając jakieś sytuacje, że niby tutaj okej, wy wszystko mówicie tej osobie, jesteście wobec niej wylewni, szczerzy, a ona to podstępnie wykorzysta a nawet może wykorzystać wasz projekt, o którym wcześniej jej truchnęliście. To tak mówię akurat do jakiejś takiej grupy, która takimi rzeczami może się zajmować. W każdym bądź razie informacja dla Was, to jest bardzo konkretna ta informacja też. To, na co zwrócić uwagę w pracy wiosną, to jest na osoby bądź osobę w pracy, która się pokazuje jako taka zaufana, która nawet może mówić, słuchaj, mi możesz zaufać, słuchaj, tak? I stwarza ku temu jakieś sytuacje takie, żeby właśnie podchodzić was, tu po coś usłyszeć, tu coś od was wyciągnąć, ponieważ manipuluje, chcąc uzyskać jakiś efekt przed wami, czyli jakiś, chce odnieść sukces waszym kosztem, tak troszeczkę bym powiedziała. Wyjść przed szereg, tak? Że niby tutaj nie zależy, nie zależy, a tak naprawdę właśnie kombinuje, więc może taka osoba koło was być. Może to być dla jednej osoby to tylko, może to być dla nikogo, ale jeżeli macie podobną sytuację, no to znowu powiem, wy wiecie, o co mi chodzi, bo jeżeli czujecie gdzieś, jak każdy z was ma intuicję, to nie chodzi o to, czy ktoś ma ją bardziej rozwiniętą, bo z nią pracuje, czy nie. Każdy z nas ma tą podświadomość, która mu podpowiada gdzieś tam z tyłu. Więc jeśli czujecie przez skórę, a wcześniej zwracaliście na to uwagi, to teraz jest dla Was informacja, bądźcie ostrożni w tej pracy, tak? Bo na to macie właśnie w tej pracy zwrócić uwagę, na tego kolegę, koleżankę w pracy, pracownika, współpracownika. Nie mówić za dużo, bo naprawdę jest przebiegły i może coś przekombinować, żeby odnieść sukces waszym kosztem. Taka jest dla Was informacja od kart Lenormand na tą wiosnę, więc jeśli to jest dla kogoś, to ok, napiszcie, ja zresztą będę widziała Wasze lajki. Dla mnie to też jest jakaś informacja, jeśli nawet nie chcecie pisać komentarzy, że ok, czyli z Wami to jakoś rezonuje, macie podobną sytuację, a teraz Wam to coś rozjaśniło. Więc słuchajcie, no dziękuję Wam, grupo numer 1. Oczywiście, no weźcie z tego ile chcecie, no ja nie mówię, że macie wszystkich w pracy takich nieszczerych, ale możecie na to zwrócić uwagę i zmienić troszeczkę ten stosunek, tak? Po prostu zmienić stosunek do tej osoby, nie uzewnętrzniając tak się, tak? No bo umówmy się, no w pracy, no niestety, jak to w pracy, nie zawsze przyjaciel może okazać się przyjacielem, ale to jest tylko, słuchajcie, wskazówka, to nie jest wyrocznia, więc ja nie mówię, że takie osoby w pracy macie. Ale jeśli wy to czujecie już, że tak może być, no to widocznie coś jest na rzeczy wtedy, tak? Jeżeli nie czujecie, jeżeli naprawdę macie fajnych współpracowników, to nie jest pewnie dla was, tak? Bo przypuszczam, żebyście coś wyczuwali. Także dziękuję Wam, grupo numer 2. Grupa numer 3 z ametystem i to jest ta talia kart, słuchajcie, którą wybraliście. I dla Was teraz, na co powinniście zwrócić uwagę w swojej pracy, dla osób, które wybrały tą talię. Na co powinniście zwrócić uwagę w swojej pracy wiosną 2021, jeszcze tej wiosny, od teraz. Na co ta grupa powinna zwrócić uwagę, przepraszam, w pracy. Na co macie zwrócić uwagę w swojej pracy wiosną 2021. Na co powinniście zwrócić uwagę w swojej pracy? Pokażcie karty. One są tak dosłowne, te karty, że naprawdę bardzo, one są bardzo fajne też do uzupełniania. One razem z tarotem to tak jakby czajnik bez pokrywki nie może być, no może niby, tak? Ale jednak czajnik z pokrywką zawsze jest to już pełny, pełny obraz, ciepło nie ulatuje się z tego czajnika, tak? I jest to taki komplet. I ja uważam, że tak właśnie jest też z Lenormandem, tak? Bardzo i będę Wam w innych filmikach starała się stawiać takie zestawy właśnie też tarota z taką dopowiedzią jeszcze karty Lenormand, tak? Wiadomo, że to nie będzie takie pełne, bo jedna karta zbyt dużo Wam nie powie, jak kilka naraz, ale będę chciała coś takiego dla Was robić, ponieważ one się uzupełniają niesamowicie. Dobrze, kochani, grupo numer 3, na co macie zwrócić uwagę w swojej pracy w tej wiosny?
No i widzicie, tu już macie zupełnie inaczej niż pozostałe grupy. Fajnie, bo każda grupa ma zupełnie coś innego i to jest fajne. O, praca, proszę bardzo, jaki Lenormand jest po prostu niesamowity. Kotwica, stałość, stała praca, czyli coś, co już macie tą pracę. Słuchajcie, odwrotnie niż poprzednia grupa, na co powinniście zwrócić uwagę w swojej pracy, to przede wszystkim tak, na odświeżenie znajomości towarzyskich w tej pracy, bo być może przez tą pandemię nie widywaliście się, byliście na kwarantannach bądź byliście na zdalnych pracach. Znowu, to może być do kilku osób tylko, bo nie wszyscy pracują zdalnie, nie wszyscy i tak dalej. Ale no też wiecie, o co chodzi, bo jeżeli nawet nie pracujecie zdalnie, to może ktoś nie mógł być, bo ktoś chorował i to wszystko takie było w kółko zamiętane, albo jakaś była redukcja, że połowa była zdalnie, połowa nie. W każdym bądź razie dla Was informacja, jeżeli wybraliście intuicyjnie tą talię, to jest, żeby zacieśnić Wasze relacje w pracy, Wasze koleżeńskie, przyjacielskie relacje w pracy, bo dotyczy to tylko i wyłącznie pracy. I mało tego, tutaj słuchajcie, książkowo, no ryby to mamy w ogóle interesy, pieniądze, więc i wydajność też, tak, przypływy, więc o co tutaj chodzi? Zacieśniając znowu te relacje, wychodząc wspólnie gdzieś, nie wiem, organizując jakieś konferencje razem, spotkania, jakiś wyjazd może integracyjny, może coś Wam zorganizują, bo już można wyjeżdżać, może takie grupowe wyjazdy, to może być dla kilku tutaj osób, które to oglądają, ale jeżeli nawet to jest tylko dla jednej osoby, to właśnie taki przekaz jest, że zintegrowanie się z powrotem w swoim miejscu pracy, odbudowania relacji, przyjaźni być może nawet niektórych, ale przede wszystkim relacji, takich fajnych, ciepłych relacji w waszym miejscu pracy jest to wskazane. Może umówcie się gdzieś na to przysłowiowe, no nie chcę powiedzieć piwo, bo może mi ten filmik potem tutaj utną, ale umówcie się na przysłowiowe wyjście na pizzę, na jakimś powietrzu, bo teraz stoliki na powietrzu już mogą być, to umówcie się na jakieś pizzę, umówcie się może na jakiś wyjazd wspólny, na jakieś takie, tutaj mówię, tutaj mogą się szykować dosłownie jakieś integracyjne rzeczy na wiosnę i mam taką tutaj uwagę właśnie, że właśnie dla tej grupy mogą to być takie wyjazdy integracyjne, możecie coś takiego organizować, albo wy będziecie to organizować jako pracodawcy, albo wam to zorganizują, że wyjedziecie gdzieś w plener, żeby się znowu zintegrować, znowu poczuć się razem, znowu nabrać sił po to, żeby w efekcie być wydajnym, przynosić, zarabiać pieniądze, czuć się takim po prostu bogatszym i mieć to poczucie, że znowu żyjemy, że znowu płyniemy w którąś stronę, zarabiamy, kreujemy Robimy interesy, jesteśmy wydajni. Słuchajcie, super, super karty, a na dnie, tak jak mówię, talii jeszcze na dodatek jest kotwica, więc to jest po prostu super, tak? Więc słuchajcie, no miłych wypadów Wam życzę, miłych wyjazdów, jeśli co, niektóre grupy będą wyjeżdżały właśnie gdzieś tam wspólnie sobie coś zorganizują. A dla tych, którzy nie, to umówcie się z jakąś tam swoją mniejszą grupą na jakieś wyjście, dosłownie mówię, na tak zwaną pizzę. Zacieśniajcie te więzi, bo taka jest dla Was tutaj odpowiedź na pytanie, na co zwrócić uwagę w swojej pracy. Więc taką macie odpowiedź, kochani. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Mówię, może to będzie dla nikogo. Zostawiajcie oczywiście łapki w górze, bo ja wtedy widzę, że gdzieś to z kimś rezonuje, do kogoś to trafia, ktoś podobnie czuje, przeczuwał i tak dalej, tak? Jeśli to jest dla nikogo, no to dla nikogo, tak? Przecież ja nie jestem w stanie tutaj Was wszystkich znać absolutnie. Ale dziękuję Wam tak czy inaczej, że jesteście ze mną i przede wszystkim za te subskrypcje. Ci, którzy są ze mną od samego początku, to też dajcie mi znać, jak Wam te Lenormandy podpasowały, bo będziemy wtedy robić ich też częściej. Dziękuję Wam, kochani, że jesteście ze mną. Serducho Wam wysyłam i do następnego filmiku, bo jestem po prostu jak taki as buław, pełna, pełna dosłownie energii kreowania i tworzenia i mogłabym po prostu to robić w kółko, tylko czasami czekam, aż mi jakieś pytanie wpadnie do głowy, żeby mogła je dla Was zrobić. I nawet się nie zastanawiam, słuchajcie, jak ten głupiec tarotowy, czy potrzebujecie tego pytania bardziej, czy mniej, nie wiem, wpada mi, robię. Nawet jeżeli to jest tylko dla jednej osoby. Jestem spontaniczna i oryginalna w sensie takim, że nie próbuję kogoś udawać, ani robić czegoś jak ktoś, tak, szablonowo, więc osoby, które lubią tak jak ja właśnie być oryginalne i same w sobie i być spontaniczne, no to ze mną tutaj będą dalej tworzyć ten kanał i go powiększać, powiększać. A jeśli nie, no to oczywiście każdy ma swoją własną wolę. Natomiast wiadomo, że jednych się lubi, drugich nie, tak? I nie, ja nie wiem, kto mnie nie lubi prywatnie, <laughs> szczerze powiem. Nie mam takich wrogów jakichś, absolutnie, ale przypuszczam, że jeżeli nawet ktoś nie będzie chciał mnie słuchać, to po prostu nie będzie mnie słuchał, bo jest tyle kanałów, że wiadomo, tak? Ale tych, którzy mnie słuchają i Wam się to podoba, co robię, i ta moja dosłownie spontaniczność i taka dosłownie takie dziecięce napalenie się na to wszystko, i Wam się to podoba, to rzeczywiście dawajcie mi znać, bo ja wtedy się cieszę jeszcze bardziej, jak małe dziecko. Dziękuję Wam jeszcze raz, kochani, w takim razie i żegnam się z Wami do następnego filmiku. Buźki, papa. Pa.